Witam serdecznie, tu doktor Bartek Kulczyński. Mówi się, że stan naszych paznokci to okno na choroby cywilizacyjne. Mam tu na myśli fakt, że to, jak wyglądają nasze paznokcie, bardzo często odzwierciedla nasze zdrowie. Zarówno występowanie poszczególnych chorób, jak i niedoborów pokarmowych może odciskać ślad na paznokciach i to niemal dosłownie. I w dzisiejszym filmie opowiem Państwu, na co mogą wskazywać konkretne zmiany pojawiające się właśnie na paznokciach. Jednocześnie od razu podkreślę też, że będę odnosić się wyłącznie do chorób ogólnoustrojowych, czyli takich, które dotyczą całego organizmu, a nie bezpośrednio tylko samych paznokci. Inaczej mówiąc, z tego filmu dowiedzą się Państwo, na jakie problemy zdrowotne wskazują zmiany widoczne na naszych paznokciach. Zapraszam do oglądania. Zacznę od stanu, jakim jest koilonychia, wskazująca na anemię, czyli od tak zwanych paznokci łyżeczkowatych. W przebiegu koilonychii płytki paznokci stają się wklęsłe, a ich brzegi ulegają wywinięciu. W efekcie przypominają one właśnie łyżeczkę. Ten stan zwykle ma miejsce w przypadku paznokci rąk. I to co najważniejsze, koilonychia jest klasycznym objawem niedokrwistości, czyli anemii z powodu niedoboru żelaza. Jednak wcale nie musi rozwinąć się pełnoobjawowa anemia, abyśmy mieli do czynienia z paznokciami łyżeczkowatymi. Wystarczy, że poziom żelaza w ustroju ulegnie po prostu obniżeniu. Co ciekawe, koilonychia może rozwinąć się również na skutek nadmiaru żelaza w przebiegu tak zwanej hematochromatozy. Hematochromatoza to choroba wywołana nadmiernym wchłanianiem żelaza z przewodu pokarmowego. Dochodzi wówczas do niebezpiecznego przeładowania ustroju żelazem. Tutaj dla osób zainteresowanych tylko dodam, że hematochromatoza występuje w dwóch formach. Pierwotnej, która jest dziedziczna, i wtórnej, która może rozwinąć się na przykład na skutek wystąpienia przewlekłej choroby wątroby, częstego przetaczania krwi, czy też nadmiernej suplementacji żelazem. Koilonychię możemy zaobserwować też w wyniku niedoboru innych składników odżywczych. Mam tu na myśli przede wszystkim deficyt witaminy B dwa, czyli ryboflawiny, brak witaminy C, miedzi, a także niacyny, czyli witaminy B trzy, której niedobór wywołuje chorobę nazywaną pelagrą. Ponadto paznokcie w kształcie łyżeczki mogą pojawić się też w przebiegu niedoczynności tarczycy. Dodatkowo koilonychia może towarzyszyć chorobie autoimmunologicznej o nazwie toczeń rumieniowaty układowy. Innym stanem paznokci, który może wskazywać na pewne zaburzenia, jest onycholiza. Jest to stan, w którym następuje odwarstwianie, czyli odklejanie się płytki paznokciowej od łożyska. Mówiąc w uproszczeniu, paznokieć delikatnie oddziela się od łożyska, czyli od podłoża, do którego jest przytwierdzony. Onycholiza może pojawić się na przykład w przypadku nadczynności tarczycy. Wówczas mówimy o tak zwanych paznokciach Plumera. Wówczas wspomniane zmiany zazwyczaj dotykają najpierw czwartego i piątego palca, czyli palca serdecznego i małego palca. Poza nadczynnością tarczycy onycholiza może być objawem alergicznego kontaktowego zapalenia skóry. Może ona wskazywać również na łuszczycę i łuszczycowe zapalenie stawów. Dodatkowo odklejanie się paznokci może towarzyszyć amyloidozie, czyli chorobie, w której dochodzi do odkładania się w tkankach białek nazywanych amyloidami.
W zależności od umiejscowienia złogów amyloidowych, choroba ta może objawiać się niewydolnością nerek lub serca, neuropatiami, chorobą Alzheimera, a także cukrzycą typu drugiego. Podobnie jak w przypadku paznokci łyżeczkowatych, onycholiza może być skutkiem niedoboru żelaza lub witaminy B trzy. Gdy mowa o pewnych deformacjach paznokci, to trzeba też wspomnieć o liniach beau. Są to zwykle poprzeczne bruzdy lub falujące wgniecenia pojawiające się na płytce paznokciowej. Takie zmiany są stosunkowo charakterystyczne dla niedoboru cynku, niedokrwistości z braku żelaza czy też zatrucia arsenem. Takie zagłębienia mogą towarzyszyć też stanom gorączkowym, chorobom zakaźnym, niedożywieniu, hipokalcemii, a nawet zawałowi mięśnia sercowego. Obecność wspomnianych bruzd zgłaszają również pacjenci stosujący terapię przeciwnowotworową. W niniejszym materiale nie mogło zabraknąć informacji na temat znacznego zmiękczenia paznokci, określanego mianem hapalonychii. Obok takiego zmiękczenia jednocześnie bardzo często mamy do czynienia z bardzo cienkimi paznokciami. Przyczyną takiego stanu rzeczy są przede wszystkim niedobory wielu składników odżywczych. Mam tu na myśli głównie brak witaminy A, C, D i B sześć, a także deficyt wapnia i siarki. Tego typu niedobory mogą pojawiać się między innymi w przebiegu chorób żołądka i celiakii. Podobnie niedobory pokarmowe mogą mieć istotny wpływ na zwiększoną łamliwość paznokci. Paznokcie stają się bardziej łamliwe zwykle na skutek niedoboru witaminy A, C, D, E i biotyny, a także żelaza, cynku, magnezu i selenu. Zwiększona łamliwość paznokci może być też związana z różnymi chorobami ogólnoustrojowymi. Możemy zaliczyć tu przede wszystkim niedoczynność tarczycy, osteoporozę, nadczynność przysadki, neuropatię, chorobę tętnic obwodowych, sarkoidozę czy też dnę moczanową. U niektórych osób mogą wystąpić też tak zwane paznokcie naparstkowe. Są to zwykle punktowe wgłębienia w płytce paznokciowej. Najczęściej towarzyszą one łuszczycy, jednak mogą powstawać również w przebiegu łysienia plackowatego i sarkoidozy. Do czynienia możemy mieć też z tak zwanymi palcami pałeczkowatymi, inaczej pałeczkami dobosza. Jest to stan, w którym dochodzi do zwiotczenia łożysk paznokci, czyli podłoża, do którego przymocowany jest paznokieć. Zwykle dochodzi również do pogrubienia paliczków dystalnych, czyli końcówek palców. W efekcie palce przybierają kształt maczugi. W przebiegu takiego stanu niekiedy można stwierdzić tak zwany objaw Szamrota. Polega on na zanikaniu okienka w kształcie rombu lub diamentu, które w normalnej sytuacji pojawia się na skutek zetknięcia grzbietowych części końcówek przeciwległych palców. Palce pałeczkowate najczęściej pojawiają się w przebiegu chorób płuc. Mam tu na myśli między innymi raka płuc, rozstrzenie i zapalenie płuc, a także przewlekłą obturacyjną chorobę płuc. Omawiany objaw może wystąpić też na skutek zaburzeń sercowo-naczyniowych, na przykład zastoinowej niewydolności serca lub zapalenia wsierdzia, a także sarkoidozy, marskości wątroby i chorób zapalnych jelit, takich jak wrzodziejące zapalenie jelita grubego i choroba Leśniowskiego Crohna. Warto też wspomnieć, że nie tylko struktura paznokcia, ale również jego zabarwienie może wskazywać na pewne stany chorobowe.
Wśród tych zmian wyróżniamy przede wszystkim tak zwaną leukonychię. Polega ona na pojawieniu się białych, zwykle nieprzezroczystych przebarwień na płytkach paznokci. Przebarwienia te mogą przyjmować postać zarówno małych białych plamek, które występują pojedynczo lub są zgrupowane, a także w formie poprzecznych pasków. Leukonychia bardzo często towarzyszy różnym zmianom dermatologicznym. Mam tu na myśli przede wszystkim łysienie plackowate, rumień wielopostaciowy, łuszczycę czy też toczeń rumieniowaty układowy. Białe przebarwienia mogą być też objawem chorób ogólnoustrojowych, takich jak marskość wątroby, niewydolność nerek, zapalenie płuc czy też neuropatia obwodowa. Dodatkowo leukonychia może pojawić się w przypadku niedoboru wapnia, cynku i witaminy B trzy. Ponadto niejednokrotnie towarzyszy ona osobom stosującym długotrwałe głodówki lub dotyczy osób niedożywionych. Warto też wspomnieć, że białe przebarwienia na paznokciach mogą być skutkiem zatrucia arsenem lub fluorem. Przy okazji dodam też, że wybielenie łożyska, na którym jest osadzony paznokieć, może wskazywać na przewlekły niedobór selenu. W tym miejscu chciałbym podkreślić, że istnieje kilka rodzajów czy też typów leukonychii. Jednym z nich są tak zwane paznokcie Terry'ego. Stan ten polega na tym, że zdecydowanie większa część płytki paznokciowej jest biała. Jednocześnie część dystalna, czyli końcówka paznokcia, przybiera postać różowego prążka. Taki wygląd paznokcia ma miejsce najczęściej u osób zmagających się z przewlekłymi chorobami wątroby, w tym z marskością tego narządu. Dodatkowo paznokcie Terry'ego mogą pojawić się w przebiegu niewydolności serca, nadczynności tarczycy, cukrzycy i niedoboru cynku. Niekiedy zdarza się też, że taka zmiana następuje po prostu na skutek starzenia się organizmu i występuje naturalnie u osób w podeszłym wieku. Zanim przejdę dalej, więcej podobnej wiedzy przekazuję w moim porannym dzienniku zdrowia, dlatego chciałbym teraz krótko zaprosić Państwa, aby się na niego zapisać. Dziennik, czyli darmowy biuletyn mailowy, piszę i wysyłam od poniedziałku do piątku o szóstej rano, więc jest to sposób, aby rozpocząć dzień od ciekawej wiedzy o metodach na lepsze zdrowie. Każdy dziennik piszę prosto i krótko, aby był szybką i lekką lekturą do porannej kawy lub herbaty. Aby się zapisać na dziennik, wejdź na w w w kropka dr bartek kropka p l ukośnik dziennik. Pole na zapis znajduje się pod zieloną strzałką. Serdecznie zapraszam, a teraz wracam do tematu. Inną odmianą leukonychii są paznokcie Muehrckiego. Ich charakterystycznym elementem jest to, że na płytce paznokciowej pojawiają się poprzeczne białe pasemka, które są równoległe do obłączka. Te poprzeczne linie przebiegają na całej szerokości paznokcia i najczęściej występują parami. Dodam też, że pasemka te nie przesuwają się na skutek wzrostu paznokcia. Taki wygląd paznokci jest objawem hipoalbuminemii, czyli stanu obniżonego poziomu albumin w osoczu. Głównymi przyczynami hipoalbuminemii i pojawienia się tego typu paznokci są choroby nerek. Tu mam na myśli przede wszystkim zespół nerczycowy, ale także kłębuszkowe zapalenie nerek, a także choroby wątroby, w tym na przykład marskość wątroby.
Dodatkowo paznokcie Muehrckiego mogą wskazywać na niedożywienie. Wspomniane zmiany mogą również powstawać w przebiegu chemioterapii i przeszczepu serca. Gdy mowa o zmianach koloru paznokci, to trzeba też wspomnieć o melanonychii. Jest to nic innego jak pojawienie się czarnego lub brązowego przebarwienia płytki paznokcia, co wynika z nadmiernego odkładania się barwnika o nazwie melanina. Przebarwienia te zwykle przyjmują postać podłużnych pasemek biegnących od naskórka do krawędzi paznokcia. Z tym stanem paznokci mamy do czynienia na przykład na skutek przyjmowania niektórych leków, w tym między innymi środków przeciwmalarycznych, fenytoiny, steroidów, sulfonoamidów i tetracyklin. Wspomniane przebarwienia mogą pojawić się również w wyniku istniejących chorób endokrynologicznych, takich jak nadczynność tarczycy, zespół Cushinga czy też choroba Addisona. Przyczyną melanonychii może być też niedobór witaminy B dwanaście, witaminy D i kwasu foliowego. Z brązowo-czarnymi przebarwieniami mamy też czasem do czynienia w wyniku łuszczycy, późnej fazy AIDS, a także na skutek wystąpienia wspomnianych już wcześniej amyloidozy i hematochromatozy. Ciemne zabarwienie paznokci może nastąpić też w przebiegu ciąży. Niekiedy zdarza się, że melanonychia jest mylona z czerniakiem podpaznokciowym, czyli z nowotworem, który powstaje z melanocytów, czyli komórek barwnikowych. Do czynienia możemy mieć również z żółtym zabarwieniem paznokci. Taka sytuacja ma miejsce na przykład w przebiegu żółtaczki. Żółte przebarwienia mogą pojawić się też na skutek stosowania niektórych leków, takich jak hydroksymocznik, tetracyklina czy też penicylamina. O zażółceniu paznokci możemy mówić też w przypadku łuszczycy i łysienia plackowatego. Niezwykle rzadką przyczyną takich przebarwień jest zespół żółtych paznokci. Najczęściej objawia się on dodatkowo obrzękiem limfatycznym i wysiękiem opłucnowym. Może być on też powiązany z przewlekłym zapaleniem oskrzeli, nieżytem nosa, zapaleniem zatok, reumatoidalnym zapaleniem stawów, a także zespołem nerczycowym i chorobami tarczycy. Przy okazji dodam też, że żółto-brązowe zabarwienie paznokci może być wynikiem palenia papierosów. Paznokcie mogą przybierać również niebieskawy kolor. Zazwyczaj stan ten jest wywołany przyjmowaniem leków. Mam tu na myśli głównie minocyklinę, leki przeciwmalaryczne, chemioterapeutyki takie jak cyklofosfamid i doksorubicyna, a także azydotymidynę stosowaną w leczeniu AIDS. Przyczyną niebieskawych paznokci może być też choroba Wilsona, charakteryzująca się odkładaniem nadmiernych ilości miedzi w organizmie. Niebieski kolor płytki paznokciowej stwierdza się również na skutek zawodowego narażenia na sole srebra. Przejściowe niebieskie zabarwienie może wskazywać też na methemoglobinemię, czyli chorobę, w której dochodzi do podwyższenia poziomu methemoglobiny. Pewną, niepokojącą oznaką może być też czerwone przebarwienie paznokci. Dla przykładu czerwone zabarwienie obłączka obserwuje się zwykle w łuszczycy, łysieniu plackowatym i toczniu rumieniowatym układowym. Z kolei erytronychia, czyli pojawienie się podłużnych czerwonych pasemek na płytce paznokciowej, może wskazywać na liszaj płaski lub amyloidozę. Udało nam się omówić najważniejsze zmiany w obrębie paznokci, które mogą wskazywać na choroby ogólnoustrojowe lub niedobory składników odżywczych.
Chcę jednak zaznaczyć, że wiele z tych zmian może być spowodowana innymi czynnikami bezpośrednio dotyczącymi samych paznokci. Mam tu na myśli na przykład infekcje bakteryjne i grzybicze. Szczególnie dotyczy to sytuacji, gdy mamy do czynienia z przebarwieniem płytki paznokciowej. Dlatego jeśli zauważą Państwo u siebie któryś ze wspomnianych objawów, to proszę nie popadać w panikę i udać się przede wszystkim do dermatologa. Zmiany związane z paznokciami zwykle są tylko dodatkowym elementem diagnostycznym, który należy rozpatrywać zawsze w połączeniu z innymi objawami. Mam jednak nadzieję, że udało się Państwu wyciągnąć dla siebie coś wartościowego z tego filmu. Na dzisiaj z mojej strony to wszystko. Dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.